Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Panny na sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Troszkę obraz będzie się ruszał, bo nie mam gdzie tutaj statywu postawić. Jestem na dworze, dlatego że w domu jest za gorąco. Ale tak pokażę z lotu ptaka, jak to tu wygląda. Rozpoczyna się paziem buław. Paziem buław, czyli zasiewacie nowe ziarenko nowego początku. To może być nowa praca, może, może to być nowe hobby, yy, może to być cokolwiek nowego, jakieś nowe ziarenko, nowe przedsięwzięcie, jakiś nowy projekt. Yy, pojawiają się nowe pomysły, inspiracje, dużo zapału tutaj jest. Jest to również karta szans i nowych możliwości. Dynamizm tutaj się przejawia. Może awans nastąpić dla niektórych. Także wzrost wiary w siebie. To jest, to, to są takie pozytywne tutaj aspekty. Zaraz do wieży przejdę, ale wieża też jest pozytywna, jak się odpowiednio spojrzy. Cóż jeszcze? Szukacie po prostu nowych doświadczeń, nowych działalności, nowych, nowych działań, nowych, może jakieś nowe hobby to będzie. Hmm, sami po prostu stwarzacie sobie szansę na coś nowego. Tylko teraz ta wieża tutaj jest w środku między możliwościami pazia buław i siódemki kielichów. Ta wieża w środku, no ona tutaj niepokoi, bo, bo wygląda tak niepokojąco. No ale tutaj chodzi o to, że trzeba zburzyć to, co jest zbudowane na kruchych fundamentach lub na fundamentach iluzji lub na fundamentach kłamstwa. To są wszystko fundamenty, które no, powodują, że ta wieża się zawala, że ona się tutaj, że ulega zburzeniu. No ale to, to wcale nie jest zła wiadomość, no bo skoro jest na złych fundamentach zbudowana, no to lepiej, żeby, żeby uległa zburzeniu i w to miejsce będzie można zbudować coś zupełnie nowego, coś o wiele lepszego. I to jest właśnie bardzo dobre. No wygląda to burzliwie. Także może to być jakiś burzliwy moment w waszym życiu, ale no tym bardziej tam jeszcze potem jest burzliwy moment na końcu, ale jeszcze jedna karta będzie dołożona. Na razie tu nie miałam miejsca. Zobaczymy jeszcze tą ostatnią kartę później. Tak, także tutaj jest nerwówka na końcu, a tu jest burzliwy moment, bo coś ulega zburzeniu, jest nagła, gwałtowna zmiana, co powoduje dyskomfort. No i, i po prostu trzeba to wziąć na klatę, bo tu, bo tu po prostu musiało to ulec zburzeniu. Sztywno ograniczające układy rozpadną się i zostaną zastąpione przez inne. <clears throat> No takie przesłanie dla wieży można jeszcze tutaj dodać. Wieża może być burzą w twoim życiu, ale burze nie przychodzą po to, aby zakłócić twoje życie. One przychodzą po to, aby oczyścić twoją drogę i tego się trzymajmy. Idziesz w nową drogę, bo jest paź buław, czyli coś nowego. I teraz, żeby oczyścić tą nową drogę z tych schematów takich szkodliwych, już po prostu nieaktualnych, czy zbudowanych na iluzji, tak jak mówiłam, to, to, to jest dobra wiadomość, że, że to następuje i pojawiają się nowe możliwości. O, tutaj tak trochę nieładnie zasłonięte. Pojawiają się nowe możliwości. I teraz chodzi o to, żeby dokonać mądrego wyboru między wieloma możliwościami, jakie się tu pokazują. Już po wyburzeniu tej wieży, czyli po tym, jak się coś rozpadło, cokolwiek to będzie, czy to będzie rozpad związku, czy, czy jakaś stara praca, no może odejdziecie od starej, od starej pracy, a tutaj jakieś nowe możliwości, albo może, może te, te nowe możliwości mogą dotyczyć czegoś innego. No to właściwie są tak bardzo różne te możliwości, że jedne do drugich niepodobne, ale tutaj trzeba kierować się głosem serca i wybrać to, co jest bardziej wartościowe oraz bardziej zgodne z wami. Właśnie to serce wam podpowie, co jest zgodne z wami, a co nie. Jeżeli wybierzecie coś niezgodnego ze sobą, no to nie będziecie zadowoleni, dlatego o tym mówię. No i tam mamy siódemkę buław, jeszcze tu jest lekcja asertywności, czyli no jeżeli uważacie, że coś jest na nie, to mówicie nie. Jeżeli uważacie, że coś jest na tak, no to warto mówić tak. Ale jeszcze dylemat jest, bo tu jeszcze nie wiecie, w którą stronę iść, czy w lewo, czy w prawo. Jest trudna decyzja do podjęcia, jakiś wybór trudny. Co tam dalej? No ale tu już jest fajnie, bo tu już jest as buław. As buław mówi o nowej szansie, o nowej możliwości. To może być nawet więcej niż jedna możliwość. To może być związane z podróżą lub z nową pracą, lub z nowym, z nowym działaniem. Tak po, podobnie jak paź buław. Tutaj znowu mamy taką szansę. No i to właśnie może być dobra wiadomość, jakaś coś, coś fajnego, coś y, inspirującego, jakaś inspiracja też, jakiś pomysł to może być. Cóż jeszcze? No jakiś prezent od losu. Tutaj jest szansa, której warto się uchwycić i to jest pokazane. Jak się można uchwycić tej szansy, jest to wyraźnie pokazane. Mamy kapłana, czyli tu będziecie potrzebować czegoś więcej się dowiedzieć, a wzrost wiedzy powoduje wzrost świadomości, więc to jest bardzo ważne dla rozwoju. Tu warto to docenić, ten moment. Może ktoś tutaj was zainspiruje, może wam udzieli wskazówek, a może wy kogoś zainspirujecie lub udzielicie mu wskazówek na temat rozwoju.
No, w każdym bądź razie wiedza buduje świadomość, tak? A wiedza powstaje z informacji, więc tu może jakieś informacje do Was będą napływać. Dobrze, no tu jeszcze trzeba się roz, rozprawić z takimi, z takimi informacjami, które no kiedyś wydawały się prawdą, a się po, potem okazało, że prawdą nie są. Też to trzeba wziąć pod uwagę, że informacja nie każda jest prawdziwa. Owszem, informacje należy zbierać, bo z nich powstaje wiedza, a z wiedzy świadomość. Natomiast no, trzeba rozgraniczyć te informacje, które są czy były prawdziwe od tych, które nie były i nie są prawdziwe, tak? Tu trzeba to rozgraniczyć. Bo tradycyjna wiedza to jest przedstawiciel tradycji tutaj, ten kapłan. Tradycyjna wiedza nie zawsze właśnie była oparta na prawdzie, więc to trzeba tutaj wziąć pod uwagę, oddzielić ziarno od plew, czyli te dobre informacje od tych niewłaściwych i szkodliwych. Ale generalnie idziemy tutaj ku wzrostowi świadomości. Tylko jest problem mały ze zdrowiem, ale mówię, że to jest krótkotrwały, bo zaraz za nim jest słońce, także jest tu jakieś osłabienie czy jakiś problem ze zdrowiem, może być ból głowy, może być tam coś jeszcze innego, tu trzeba odpocząć, zregenerować siły, wyspać się. Jest możliwość samouzdrowienia, tak jak mówiłam, jest słońce, a słońce właśnie oznacza uzdrowienie, także radość, radość jak u dziecka. I także dobrze służy miłości. No w sumie kapłan też, bo, bo kapłan też mm, może oznaczać ślub. Może oznaczać, tylko że tu nie było za wiele kart na temat miłości, więc ja się nie chcę na tym skupiać. Ale jest to jedna z opcji, że kapłan owszem może oznaczać ślub. Z tym, że no ponieważ no tu nie, nie, nie jest czytanie na miłość akurat, bo nie ma takich kart. No niestety nie ma takich kart, ale to nic nie szkodzi, no słońce jednak dobrze wróży wszystkiemu, także, także miłości, ale także pracy, zdrowiu i, i takie powodzenie zwiastuje. Są tutaj sprzyjające okoliczności zewnętrzne, jest odwaga, jest no, taka radość życia, jest wigor, poprawa stanu zdrowia, no ale tu jeszcze konflikt jest, bez piątka mieczy, no i potem dziesiątka mieczy. Piątka mieczy, no najpierw po, powiedzmy o tym konflikcie, no to może być konflikt, konflikt, konflikt z innymi osobami lub konflikt wewnętrzny, natomiast dziesiątka mieczy to jest, no nie wygląda to dobrze, ale dobrą wiadomością jest to, że tutaj kończy się jakaś trudna sytuacja. Może właśnie to dotyczyć tego konfliktu, że ten konflikt tutaj ulega zakończeniu. No i mimo, że jesteście tu wyczerpani, zmęczeni i tak dalej, no nie jest to przyjemny moment jeszcze, ale tu już światełko w tunelu się pokazuje, tu już po prostu ulega zakończeniu to, co powinno zostać zakończone. Czyli albo ten konflikt, albo jakaś inna sytuacja, bo to może być jakaś jeszcze inna sytuacja też. No też trzeba to wziąć pod uwagę. No jeszcze tutaj macie taki pośpiech, trochę, trochę taki nerwowy pośpiech tu macie.
Dobrze by było wyluzować, tak rozluźnić się ogólnie i zapanować nad emocjami, bo tu jeszcze te emocje jednak, chociaż to nie jest karta emocji, ale, no ale widać, że ten rycerz jest zdenerwowany, on gna w pośpiechu, tak trochę na oślep, jakby walczył z wiatrakami, tak on wygląda, więc tutaj dobrze by było zapanować nad emocjami, żeby niepotrzebnie nie zużywać energii na, na tą walkę z wiatrakami. Hmm. No i tak jednej karty tu brakuje. Zaraz ją tu gdzieś wygrzebię spod ziemi. Brakuje jednej karty na końcówkę. Bardzo dobra. Na szczęście jest bardzo dobra. No mimo, że tu było dużo takich energii konfliktowych i mieczowych, to tu mamy na końcówkę tak zwane szczęście. Szczęście, tęcza szczęścia. Już ktoś miał niedawno też tęczę szczęścia. To już szczęście rodzinne lub szczęście w związku, szczęście lub powodzenie w jakiejś dziedzinie. Może być powodzenie w pracy, ale generalnie najczęściej dotyczy to rodziny, czy, czy takiej sytuacji domowej, czy dotyczącej związku. No tu widać dzieci, ale no wiadomo, nie każdy ma dzieci. Chodzi o to, że, że jest porozumienie, jest partnerstwo, jest harmonia tutaj w tym związku. Co jeszcze jest? Pogoda taka jest. Widać, że jest pogoda, bo jest tęcza, jest błękitne niebo, jest radość, jest zadowolenie, satysfakcja, czyli tu jakieś albo wasze marzenie się spełnia, albo po prostu no jest to szczęście w rodzinie, czy, czy w małżeństwie na przykład, albo w jakimkolwiek związku. Jest harmonia i co jeszcze jest? Mm, równowaga, to też. Co jeszcze tu można powiedzieć? No jeżeli o czymś tutaj marzycie, to tak wygląda na to, że pod koniec miesiąca to się spełni i taka jest atmosfera radosna, wręcz podniosła, można powiedzieć, wręcz podniosła. Bardzo ładnie się kończy, no po tych energiach mieczowych, bo tam przypominam, była czwórka mieczy, czyli no, lekki problem ze zdrowiem jakiś, czy zmęczenie. Dziesiątka mieczy też jest zmęczeniem, ale to przede wszystkim może mieć związek z tym konfliktem piątku, piątki mieczy. No i jeszcze był ten rycerz mieczy, dużo tych mieczowych, jeszcze była wieża, no ale po, wie, po burzy przychodzi spokój, tak? I tak jak to w piosence jest. Ta wieża pokazuje pewną burzę w waszym życiu, ale to jest burza krótkotrwała i po niej zaraz, <clears throat> przypominam, pokazują się potencjały. <clears throat> Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.